Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. Nie, jak to było? I to było inaczej z tym przywitaniem. To było: cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Minecraft. Nie Survival, tylko z Dragsterkiem oczywiście. Bo Survival to już były oj odległe czasy.
A te lamy tu się dalej plują i giną.
Może tak sobie chodźmy się wyspać, a poopowiadamy widzom co nieco.
Nie, ja patrzę na arenie lamy, jak się...
Ty zawsze musisz robić coś na odwrót, żeby mnie wkurwić.
Tak było. O, ta lama jest lepsza niż ta.
Nie no, w sumie trochę więcej. Ogólnie do ostatniego odcinka zrobiłem miniaturkę. Nie, nie zrobiłem miniaturki, bo mi się nie udało, ale do poprzednich zrobiłem miniaturki i do tego zrobię miniaturkę i ten będzie pierwszy chyba odcinkiem, który wleci z miniaturką z Minecraft z Dragsterkiem. Tak, zrobię do niego miniaturkę, bo się już nauczyłem robić miniaturki.
Nareszcie chuchaczek się czegoś nauczy.
No ty byś się też mógł wziąć do roboty, a nie tylko pierdolić. Czy...
A co ja mam się wziąć do roboty?
Te okno tu wygląda genialnie.
Pożyczę żelaza.
Nie! Nie ma opcji, to jest moje.
Czemu? A ja też kopałem, tylko że ja zginąłem i mi całe zebrałeś.
Ja tobie nie zebrałem żelaza.
Jak to nie?
No tak, to nie. Ja sobie te żelazo wykopałem wczoraj.
No to z tego co ja miałem, to żeś to zrobił.
Tak, kowadło.
To.
Co zrobiłem? A ja mam cały set.
Tak.
O ja pierdolę, ja myślę, że nie mam. Ja se debil buty, to masz buty.
No thank you. Chociaż tyle.
Ja se debil buty, ja myślę, że ja nie mam setu. Chodź, idziemy. Bo ogólnie dzisiejszy, mm, plan na dzisiejszy odcinek, wiecie jaki jest? Żeby wreszcie e, zbudować tą podziemną farmę, a nie jakąś norę z tego, bo to jest nora aktualnie.
Mhm.
Taki jest plan na dzisiejszy odcinek. A nie, dobra, zapomniałem. Jednak najprawdopodobniej i tak zapomnę to zrobić, więc może yy, was to niespecjalnie interesuje. Będziemy sobie kopać i srać i w ogóle nie wiadomo co tam robić. Napiszcie, czy chcecie, żebym to zrobił na odcinku, czy żeby poza odcinkiem to zrobić. A w dzisiejszym odcinku mamy dla was lepszą propozycję, a mianowicie robimy portal do Netheru. Nie do Endu, bo się nie da.
Ha.
A szkoda. A jak tylko będziemy mieli portal do Netheru, to będziemy mogli iść poszukać złota i innych pierdół, a jeśli tak się będzie dało, to Ruten zero zero siedem będzie miał złoty gr-, nie grób, tylko...
Ja będę sobie złote złoję. <laughs> Znowu go.
Yy, bo to wygląda jak grób, nie wyszło mi to. W ogóle Ruten napisz, jak mogę to przebudować, żeby to wyglądało lepiej.
No trzeba byłoby zrobić taką statuę ze złota tego jego skina.
Jak to, a, to byłoby fajne, ale nie, nie da się tak, to by musiało to było ogromne.
No wiem, ale fajnie.
No to, ale nie mamy tyle bloków złota, nie znajdziemy.
Jak to nie?
Chyba że ci wybudujemy coś, nie wiem co ci tu możemy wybudować.
To może zrobimy takiego jakiego nas.
Takie R ci tu możemy postawić i tam podpisać Ruten ze złota całe.
Mhm.
Napisz, czy coś takiego byś może chciał. Bo to wygląda jak grób. <laughs> No chyba, że to przerobi. No jakoś to trzeba będzie przerobić. Pisz w ogóle, Ruten, ty jesteś jedynym aktywnym widzem. No właśnie, a propos tego, że Ruten tak naprawdę jest jedynym aktywnym widzem, jedynym widzem, który mnie ogląda, to tak naprawdę nagrałem tylko dla jednej osoby. No dobra, może dla kilku tam. Czasem jeszcze się Kordian pojawi, czyli Wafelek, a czasem to w sumie nawet, nie no, raczej, raczej po prostu nie ma nikogo, jest tylko Ruten i Ruten i Ruten i Ruten. Tak więc dla ciebie, Ruten, gratulacje, że wytrwałeś i w ogóle. E, tak więc po prostu zastanawiam, zastanawiam się, czy po prostu ja mam taką zerową trochę motywację do nagrywania, tylko dla Rutena nagrywam tak w zasadzie, bo nikt inny mnie nie ogląda i od dłuższego czasu nie ma żadnych nowych takich subskrybentów, którzy nie pisaliby komentarzy. Mi brakuje takich widzów, którzy by mi pisali komentarze, też co tam zrobić, ten... Wtedy bym mógł uruchomić serię Minecraft Wyzwania. Ja uruchomiłem tą serię i tylko Dragstera mi pisał, co ja tam mogę zbudować.
Hm, hm.
Więc dobra, idziemy teraz po lawę. Bo znaczy wezmę wodę, trzeba wodę, wodą zalać lawę, żeby... A wtedy wykopię go diaksem kilofem, który zrobiłem z diaksem, wykopałem w ostatnim odcinku. Jeśli nie widzieliście, a na pewno widzieliście, bo znaczy Ruten widział, a jeśli inni, którzy by oglądali, nie widzieli, to nie, nie cheatowałem tego, jak zawsze.
Ten widział na oczach.
Ło, ile tu jest lawy! Ej, tu jest żelazo też. E, tu jest ops.
Tak, mu się przyda.
Genialnie. Teraz tylko pytanko.
Jo.
E, czekaj, bo muszę kobla sobie troszkę skopać.
A te żelazo gdzie jest?
Bo ja się muszę tu podstawić, żeby szybciej te, tego się kopał. Teraz tylko pytanie. Czy pod tym jest lawa?
Na sto procent jest. Jestem przekonany.
O, jest lawa, ale dobra wiadomość jest taka, że jak tu jest woda, to ona się automatycznie... Kurde, nie umiem tego zebrać. No nareszcie, mam jednego tego. Ona się automatycznie po prostu gasi, zanim ten obs tam wpadnie.
Gdzie było te żelazo tu?
Tam gdzieś latało. I wiecie co, ja zrobię cięcie i wykopię dwanaście tych yy, obsydianu i zrobimy portal, tak więc...
O, jest.
Dobrze, słuchajcie, my już mamy obsydian wymagany do wybudowania portalu, przynajmniej mam taką nadzieję. Na pełny portal chyba trzeba yy, czternaście albo nie, czternaście.
szesnaście. To no nie pewno ile to.
dziesięć.
dziesięć, no czy można?
No, a ja mam dziewięć, a ty masz trzy, to mamy taki prawie pełny portal.
Czyli ma szansę.
I robimy go w swojej piwnicy.
No oczywiście, że tak. Są jeszcze nie gotowej.
No fajnie, to gdzie może być ten portal?
Nie wiem.
Na tej ścianie pod schodami.
No tak, na tej ścianie.
Aha.
Wkopany w ścianę go zrób.
A od portalu się nie podpalają rzeczy, nie?
Nie, gdzie tam?
W sensie jak go zapalę i nie trafię. <laughs>
Jak go zapalisz i nie trafisz, to się podpali, no. To jest oczywiste. Mogłeś go zrobić wkopany w ścianę.
No to nawet nie potrzebowaliśmy aż tyle tego. Taki też jest fajny.
I zapalaj go, ale traf.
Ale tym jeszcze jeden ops.
A gdzie?
Tu. U góry.
Ja jestem ślepy, muszę sobie ekran przyjaśnić.
Klikaj losowe te.
O. Tu?
Nie.
Tu?
Już nic nie klikaj.
Tak, klikłem. I rzucam ci twój ops.
Dziękuję ci bardzo serdecznie. I podpalamy. Jak nie trafię, to będzie przypał.
No.
Dobra, trafiłem.
Portal jest.
Ech, aż takim nubem nie jestem. Tak więc mamy portal do Netheru i tak, w dzisiejszym odcinku idziemy do Netheru, ale jak na razie ja idę tylko zwiedzać, ale może
Ale już idziemy? Ej, ale ja też mam zbroję i też mam buty.
odłożę sobie moje y, itemy, żeby nie stracić niczego.
Brawo.
Ale ładna. Co tu się dzieje?
No, ci cali przyszli.
Ja pierdolę, ja tam idę.
Zabijamy ich.
Czekaj, robimy masowe wyrzynanie ich.
Dobra. Po dupie dostaniecie. Spuchnie wam tam głupia dupa. A ten baner to oddajcie po dobroci. Chcieli wojny, to mają. Czy oni mają dobry damage?
E, wszystkie nie żyją.
Tylko... I co, masz ten efekt?
No, dostałem ten efekt.
A wioski nie ma.
No nie ma, więc...
By się musiał zmienić odcinek.
Super, po prostu. E, teraz z tym efektem i z banerem mogę iść do Netheru.
Ci, h, h.
Gdzie możemy mieć baner? Tutaj jako triumf zwycięstwa.
O, twoja farma urosła.
Calutka? No to zostaw, niech urośnie cała.
Prawie cała. Ale ja idę, szukam swojej farmy. Ta była.
A ja idę zobaczyć, jak się nam przypiekły rzeczy nasze. Muszę się najeść. No tak więc ja już jestem w piwnicy z efektem Dragsterek tu już biegnie, już biegnie, ale tak się zmęczył, tak się nacharował tym bieganiem, tak się tutaj śpieszył, że o mało co nie zgubił po drodze e, swojej dupy.
No.
Bo on to jest drag dupą, e, no bo...
Aha.
Nie, ogólnie to jedyne co zgubił po drodze to mózg, ale to już dawno.
E. No, no właśnie. Dobra, chleb se zrobię. jedenaście bochenków gówna wystarczy.
<laughs> jedenaście bochenków gówna.
Ja pierdzielę.
Wikas.
To jest głupi Dragsterek. Mówiłem, że mózg zgubił.
Ha.
Chodź, idziemy. A ja bez zbroi tam idę.
<laughs> Brawo.
Ja jestem pro. Każdy pro idzie bez zbroi.
Dobra.
Chodź.
Dobra.
Teraz chwila prawdy.
A tutaj pigliny ciała.
Oby były piny i... Jest, a będzie. To nie, to nie będzie chwila i złoto.
Jest, lepszy
Nether taki jak czy ten yy, nie, czy może nie, nie wiem w sumie jakie ty masz marzenia, możesz napisać. Pełni yy, też, że ja nie mam.
A ja mam. Ale ty możesz ładnie obrać. To co?
Ty najpewniej nie, no ale
Wczytnie.
mi też. Hop. O, już słyszę gasta.
No znowu gasty to takie gówno. E, ale to nie jest wojna.
Nie, to nie jest żadna.
Czyli możemy mieć domy z kwarcu.
No możemy, no. A propos serii Minecraft Wojna, no, nie wiem, czy się nie umiecie grać, czy też jest to wam obojętne.
Czy jest tu
E, w razie serię Minecraft Wojna montuje B R G, a on ostatnio nie ma czasu, więc nie zmontował żadnego odcinka. Piszcie go po komentarzach. O, szkielet, jakie miłe spotkanie.
Gdzie? W Netherze?
Kurwa, co zabronisz mu?
No zabronię.
O, i więcej złota. Ruten, będziesz miał fajny pomnik. Nareszcie, który będzie pomnikiem może, a nie grobem.
Ha.
Ja pierdolę, Enderman, ty weź mi się tutaj nie kręć.
Endermany tu chodzą.
O chuj, zaatakował mnie bałwan. No i zginąłem. Pięknie. Zajeb... Was. To z was. Z oczu. Byłem na dachu domu. Co jest tak?
A ja robię bunkier przeciw tym debilnym Endermanom.
Łup. Ja chyba sobie zbroję wezmę. <laughs>
Bierz je.
Nie, nie chcę mi się.
Sulsent.
To super, zbieraj sulce, on jest mega rzadki na tej wersji.
Szkoda, że nie sulsoid.
Leżą moje itki, już widzę. Jak Czekajcie. No, słuchajcie, kopię unikatowe materiały. Takich, tego, tego kamienia to akurat ja nawet na Minecraft Wojnę nie widziałem nawet, więc...
Ja widziałem.
Na Minecraft Wojnę ogólnie nie chcę wam bez spoilerów, żeby było. Więc nie będę wam mówić, co tam mam. Lepiej jakbyście sobie obejrzeli Minecraft Wojnę, nie?
Mhm.
Minecraft... Znaczy nie, no Minecraft z Dragsterkiem to jest najlepsza seria, nie no, gdzie tam. Nie no, ogólnie to nie wiem w ogóle, ale myślę, że seria Minecraft z Dragsterkiem na tyle się wam podoba, że, że ją oglądacie, no bo jakby się wam...
Mhm. Albo na tyle się podobał Rutenowi.
A Rutenowi, no właśnie, bo tylko on mnie ogląda. Jakie to smutne, że mam tylko jednego widza.
Aktywny. Bo nieaktywnych to ty masz miliard.
Upadłem. Spod... Nie no, nigdy potem ja, ja i potęga YouTube'a, super, naprawdę chłaczek. Congratulations for you. Po prostu ja z YouTube'em to zawsze. Nie no, ogólnie to w sumie się nawet zastanawiam, jak to w ogóle doszło do tego, że nagrałem teraz dla was na YouTubie. Znaczy no, się zastanawiam, co mnie napadło, żeby nagrać na YouTube. Może i teraz wychodzi mi to, to znaczy nie wiem, nauczyłem się wielu rzeczy.
No, powiem ci.
Tyle, że samo nagrywanie na YouTube ogólnie jakby... Chciałbym mieć więcej widzów aktywnych, to jest... Możecie mnie tam zareklamować, ale takie zareklamowanie to, to, to nie działa. Piszecie, nie wiem, jakbyście mieli komuś naprawdę zareklamować, w sensie chodzi o to, że... Yy, a kto może mnie zareklamować? No nie, nie mam, ja mam tylko Rutena, widza najlepszego. Więc co, co mogę więcej mówić, no.
Ja wiem.
Ty wiesz, co zjesz, a i tego nie wiesz.
Co je, gdzie ja jestem? A to jest ten dziwny materiał. A to jest pniaki? Wygląda mi to jak drewno. Nie, to nie jest.
Pięknie, Ruten, mam mnóstwo złota. Będzie ciekawie, Ruten.
Coś się z tego da kraftować.
O, jest. O, patrzcie, mamy tu mięsko. Chodź tu, mięsko.
To są takie filarze.
To są te zjebane te tutaj. E, szkoda, że surowe. Ja się przyzwyczaiłem do pieczonego, bo na tym mam Enchant Fire Aspect na Minecraft Wojna.
Nie, no właśnie.
No to nie to samo. Jak ci tak dropi pieczone mięso z takiej świni, o.
Kopiemy schody na dół.
O, ja tu, o cholera, piglin idzie.
A piglin.
Ogólnie te pigliny są durne. Ja, ja, ja ich nienawidzę.
Są przekoszone.
Takie chuje to są.
Dobra, ja myślę, że może będziemy wracać, bo mnie się tu nie chce tak szczerze.
No, mi się chce.
Znaczy, chce mi się, ale myślę, że taka kurwa.
Gdzie ty masz?
Przyszedł ten świniok pierdolony, tłusta kupa tłuszczu.
Nie. E, ale już jest, y, mamy tylko pięć minut.
No to musimy kończyć.
O, świniok tłusty, jak ty płaczesz.
Tak więc ja wracam do portalu i
Podpal się, świnioku. W ogniu, w ogniu się podpal.
będziesz miał pieczone mięsko.
Tak, tak. No, pal świnioku, głupi.
Ej, gdzie ja zeszedł? Zszedłem? Chyba nie tam, gdzie trzeba.
No jakie one są inteligentne.
W tył zwrot?
Co za... Te mięso jak wrzucę do ognia, to one się upiecze?
Nie, raczej zniknie.
To bez sens.
Gdzie ty jesteś?
Już wrzuciłem te mięso.
Nie, no gdzie ja byłem? Tam byłem.
No nie wiem. Au! Mam trzy serduszka.
Co jest nie tak? Tu kopałem złoto.
Nie wiem, gdzie jestem.
Ja idę ten. Mi się pomyliło coś. Myślałem, że tu nie byłem, jednak tu byłem.
Kogut myślał, ale nie wiem.
No tu jest kobyl, czyli twoja ta e, twierdza antyendermanowa.
Tak? A to nie, to jeszcze było.
Tu jest kolejny kobyl. Kobyl chyba się naturalnie nie respi w tym, więc... O, i to było tutaj.
I teraz
Myślę, że mogę tu postawić pochodnie.
będziemy musieli skopać na dół. Wiesz czemu?
Czemu na dół?
Bo jesteśmy na wysokiej kratce i zakładam, że na dole jest jakiś...
A, jak będziemy chcieli na Nethera iść, ale...
Nie no. Po prostu.
A i dobra wiadomość właśnie jest taka, że... Już sami widzicie,
To co?
że mamy dużo złota, więc router w następnym odcinku napisz, co są, jaki chcesz mieć ten pomnik, to ci zrobimy pomnik ze złota.
Ha! Ile masz tego złota?
Ja już tak ząbków.
O!
Może nawet więcej, czekajcie, idę to wszystko przekraftać, ile bloków z tego będzie, zobaczymy.
No, ten, ten będzie.
A router to też by nam się przydał lepiej. Co? Co, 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 co? No, gdzie? E, co jest? Aha, bo z tego dopiero sztabki będą. No to słabo.
Co? Sto za dno.
Dupa. To jeden blok złota mamy póki co.
Co? Co?
No, no, no to jeszcze musimy trochę tego nakopać.
No brawo, chłopacze, brawo.
Tu mam pięć sztabek. Sześć już. I blok. Jeszcze sześć takich ząbków.
Blok złota.
To jest bazalt. Ten.
Jaki bazalt.
No ten budulec, co tam wykopałem, to nie kamień, tylko bazalt.
Ten dziwny budulec.
Nie wiem, co to ten bazalt.
Bazalt, bazalt.
I mam te drewno takie specjalne.
Jakie drewno.
No te...
Netherowe?
Netherowe drewno, no.
Skąd ty je masz?
A, gdzieś tam polazłem.
To była jaskinia? Czy już otwarty świat?
Nie, to nie było jaskini. To było fajne. No i fajnie, że mam nareszcie tutaj.
Czemu ciągle...
A ja się będę z wami żegnać. Teraz ty też się będziesz żegnać. Tak więc na tle tego, w tym pięknym domku, tego łóżka, tutaj sobie wejdę jak król i tak więc trzymajcie się i cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku, ja pierdolę.
Żegnam się. Żegnam się.